Dzień dobry widzowie. Cannes, sezon trzeci. Jazda. Chłopaki już są. Jesteśmy w Łodzi, 10 maja, sobota.
Jebańce, wiesza.
Jedziemy. Trzeba będzie się spakować. Przywitaj się.
Tak jest, witam, witam bardzo serdecznie. Wycieczka. Długa.
Wycieczka specjalna.
Po papieża.
Tak. Będziemy mieli jeszcze dzisiaj, znaczy jutro w sumie, dwa przystanki, więc myślę, że będzie ciekawie i pokażemy wam papieża, przynajmniej się postaramy.
Czekaj, jeszcze tu masz sprzęcio.
Pyszne.
Buty luzem Łukasz bierze.
A czemu nie buty luzem? Co za problem? Można ją zmieść.
Poszło całkiem sprawnie, szczerze mówiąc. Ile my tu z 5 minut to robimy?
To też tutaj tą dziurę zmienić. O, właśnie i właśnie widzicie? Teraz mam rację, bo to można wklinować gdziekolwiek.
Jak tam z tym miejscem jest jeszcze?
Ale wiesz, że gdyby były w walizce albo w torbie, to nie byłoby problemu, żeby je gdziekolwiek klinować.
Ale wtedy by, wiesz, ja mam spakowaną tą torbę tak.
Ej, ładne niebo w ogóle dzisiaj.
Ja mam to teraz spakowaną tak na styk, więc coś bym musiał z niej, w ogóle styk.
Imersyjnie na styk.
Musiałbym coś z niej wyciągnąć innego. Wtedy coś innego by było do upchania luzem. Więc...
Domknęło się?
Nigdy w historii wyjazdów do Cannes nie mieliśmy tak smooth przypakowania.
Chyba nie. O, teraz się domknęło.
Po prostu ja musiałem pojechać.
Pięknie! Pięknie.
Ej, myślę, że w tym roku nawet kinda base z miejscem jest z tyłu.
No, jest smooth.
Bo ja rok temu miałem pół miejsca.
No, nawet.
Bo mi się wylewały rzeczy.
W ogóle widzowie, wczoraj byłem na myjni, to auto nigdy nie było tak czyste w środku.
No, w zeszłym roku mówiłeś to samo.
Życzcie nam dobrej podróży. Nara! Widzowie, pierwszy przystanek na naszej trasie. Jesteśmy w Brnie i idzie bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Nadganiamy trochę drogę i według wszelkich wyliczeń będziemy w Watykanie o 10:00, więc pokażemy wam papieża, mam nadzieję.
Trzymamy kciuki.
A zatrzymaliśmy się, no bo raz, że tankowanko, chociaż jeszcze niekoniecznie, ale chłopcy byli głodni, a akurat się burger nadarzył.
Trafił, tak jest. Burger.
Ale się pięknie serek pociągnął dla ciebie.
Mhm.
Dobre?
Dobre, dobre, bardzo dobre. Burger King dobre.
Oni mają taki specyficzny aromat wędzarniczy, który bardzo lubię.
Widzą, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, bo myślę, że to jest to ważny temat.
Okej. Bo ogólnie rozmowa była na temat ostatniego wyboru konklawy, ostatniego papieża, bo oczywiście to jest nasz następny przystanek. Odwiedzić pana papieża. I ja tutaj przypomniałem informację, że
Pomachaj mu do okna.
według dogmatów chrześcijańskich papieżem wcale nie musi być kardynał. To może być dowolna osoba, która jest katolikiem i zostanie wybrana jednogłośnie przez konklawę. A co za tym idzie? Ja chciałbym w tym miejscu zaproponować, oficjalnie wystawić taką opcję, żeby następne konklawę zorganizować w formule klatki rzymskiej.
Poza tym, że wybrali papieża, ja jestem ciekaw, czy wybrano egzorcystę papieża, no bo wiemy, że największym goatem był egzorcysta papieża Jana Pawła II.
Ktoś tam się musi, wiesz, z tym diabłem bić po prostu.
Ty, ale może wzięli Russella Crowe'a tym razem, skoro Amerykańcy.
W Biblii, no to antychryst raczej.
Jest pomarańczowy.
Także widzicie, widzowie, no Watykan skrywa mnóstwo tajemnic. Fajnie byłoby tam wejść do środka.
Takie rozkminki są tutaj grane, a to i tak to najłagodniejsze, więc podróż przemija całkiem wesoło.
Mati, pamiętaj, że Tak,
Widzimy się pewnie na kolejnym postoju, moi drodzy, bo już widzę, że chłopcy zjedli, więc zaraz trzeba ruszać.
pewnie na postoju z klikania.
Pewnie na postoju z klikaniem, chociaż ja myślę, że będzie jeszcze jedno tankowanie. No bo klikanie to będzie co, za 1000 kilometrów? No to jeszcze jedno tankowanie będzie. Dzień dobry, widzowie.
Mamy problem.
Mamy kłopot. Słuchajcie, za 25 minut mamy klikanie, ale nie mamy żadnej stacji po drodze, nie mamy internetu, nie ma postoju, jesteśmy w środku niczego, w jakiejś dolinie pomiędzy górami, 200 kilometrów od Rzymu i jest nieciekawie.
Nie ma postoju dobrego.
Może się okazać tak, że nie klikniemy nic po prostu.
A mamy o 7 klikanie Mission Impossible, także tematycznie.
Ta,
Chłopaki i tak się nie wklikają na myślenie.
15 godzin za nami. Ponad nawet już lekko. I jeszcze dwie zostały. Widzowie, mamy coś.
Co?
Nie wiemy, czy jest tu jakiś internet, nie wiemy, czy to chyba działa. Idziemy sprawdzać.
Widzowie, sprawa wygląda w ten sposób, że Wi-Fi to tutaj nie mają, ale no zrobiliśmy se hotspoty i teoretycznie jakoś działa. Ej, ładny w ogóle ten neonik, taki hotel.
Patrzcie, widzowie, jaką piękną nazwę Wi-Fi ma Paweł. Bestia z Wadowic.
Nie, to moje.
O, i widzowie, to jest tradycyjny motyw przy festiwalu w Cannes. Zegar atomowy.
Widzowie, udało się, udało się. Mamy Mission Impossible.
Mamy Mission Impossible.
Mamy Mission Impossible, mamy spotkanie z McQuarriem. Mamy w sumie wszystko, co chcieliśmy.
Znaczy ja nie istniał Amrum.
A Amrum hypował Kojima, więc może być dobre. Ej, zajebisty jest ten neon. Dzień dobry, widzowie. Jesteśmy w Rzymie, a tu są mury Watykanu. O, widzicie, zaraz tam będziemy wchodzić.
Tam być może papież Leon teraz przechadza się przed aniołem pańskim.
Tak,
To będzie się za godzinę około.
we vlogu dostaniecie jakieś przebitki, ale też na kanale już powinien być u mnie zapis streama IRL, który zaraz będziemy odpalali. Mam nadzieję, że zasięg tutaj w tym Watykanie będzie dobry.
Nie no, myślę, że jest. Jest boski wręcz zasięg.
I boska to jest aura tego miasta. Przy klikaniu byłem taki trochę zmarkotniały, ale później, tak, ale później przeszło i się czuję, jakbym mógł kolejne 17 godzin jechać.
No bo adrenalina weszła, potem spadła.
Więc jest git, widzowie. Widzowie, po Watykanie jedzonko już zamówiliśmy, czekamy na szamkę, ale jesteśmy chyba już wszyscy wymęczeni niesamowicie.
W emocjach.
Ale nabuzowani.
Tak, styrani w emocjach.
Nabuzowani, tak, no ale jeszcze przed nami 5 godzin drogi.
Rzuć proszę tego Reelsa od razu na dysk mój, żebym mogła wrzucić, a resztę sobie tam na
Tak, każdy spał. Jakąś, no, ja spałem chwilę, Szymon spał długo, chrapał,
No Szymon najdłużej.
spokojnie wrzucimy, jak dojedziemy, co nie?
no, chrapał nawet.
No.
Ale słuchajcie, widzowie, jeśli jeszcze nie wiecie, ja i Paweł będziemy w Polsat News, tylko nie wiemy, czy w Polsat w wydarzeniach, czy w Polsat News, także
Znaczy jak to będzie publikowane, to już byliście w Polsce.
byliśmy już.
Tak, no pewnie byliśmy.
Tak, więc
Archiwalnie sobie możecie sprawdzić, jak mówimy o papieżu.
jestem ciekaw, jak wypadliśmy, ale no pewno gdzieś na social mediach podaliśmy to dalej.
Co mam wysłać Łukaszu teraz?
Tak jest.
No.
Chyba po mnie widać, widzowie, że już Mam mało
No to jak mówiłem o
Ale
energii.
głosowaniu.
szczęśliwi, bo ten Watykan nas przetyra.
No. Znaczy mega super doświadczenie to było, naprawdę super.
No. I tam jej napisz, że ten, a resztę sobie na spokojnie zrobimy potem, co nie?
Macie na kanale też live, który prowadzi ponad 2 godziny.
Ale na dyski wrzucić? Dobra.
No tak, a jeszcze na ten link, co
I wszystko tam jest.
Wszystko tam jest,
tam wysłała.
Tak.
i ten Bazylika Świętego Piotra, i plac, i przemówienie papieża, wszystko, więc tam zapraszam. Jako suplement do tego vloga.
No i oczywiście będą też roleczki na kanale Styku, tutaj kolejna promocja. Macie czas jeszcze do środy, środy na luzie, czwartek już jest trochę riski, żeby przerejestrować się, jeżeli wiecie, że nie możecie zagłosować w miejscu, w którym jesteście zameldowani.
I to trwa
To trwa 3 minuty wypełnić ten formularz,
Tak.
No, nawet mniej.
dostajecie odpowiedź zaraz potem, więc trzeba to zrobić, bo to jest społeczny obowiązek obywatelski.
Także polecamy. Dojechaliśmy, widzowie, jesteśmy w Genui. Nasz pierwszy nocleg, jutro klikanko i lecimy już do Cannes.
Dziwna ta genera.
Ważne, że bezpiecznie dojechaliśmy.
Całkiem spoko mieszkanie, chociaż w nieciekawej okolicy. I tak to jest, tak nam minęła ta podróż. 27 godzin w samochodzie, 24 godziny w samochodzie i 4 w Rzymie, w Watykanie. Jeden z najlepszych dni na świecie. Nara.
Dobra, zajeżdżaj to auto.
Widzowie, jesteśmy... Opuszczę nas. Jesteśmy w Genui po naszym pierwszym noclegu i pomału uderzamy w stronę Cannes.
Ale już zaciągnąłem. Się zaciągnął.
Wyspaliśmy się całkiem, poklikaliśmy.
Wyspaliśmy się. Jest dobrze.
Wszystko jest git.
Ale klikanie dzisiaj w moim przypadku los, pierwszy los wielki, ale jest Eddington, więc dobrze.
No nie siadło.
Każdy zawsze ma taki dzień.
No, ta Genua, słuchajcie, brudna.
Dobra.
Niesamowicie. Ludzi dużo, ale ładne są te kamieniczki bardzo. Pokażemy wam zaraz jeszcze port, nim odjedziemy. I lecimy do Cannes już się zakwaterować, odebrać akredytkę. No i de facto zacząć ten nasz piękny, wspaniały festiwal. O, i widzicie, tutaj mamy port w Genui.
I Burger King portowy.
Burger King portowy. I Genua jest ważnym miastem w rozwoju naszej cywilizacji. To była gildia kupiecka.
Republika.
Republika Kupiecka, o, widzicie.
Była. Konkurent Wenecji, który nie podołał. Ale jest.
Ale próbował.
Próbował?
Dobra, idziemy płacić bilet parkingowy i jedziemy, widzowie. Nara!
Jesteśmy już na miejscu, jesteśmy w domu. Ja się czuję, jakbym tu przyjechał po latach do swojej ojczyzny, do swojego...
Nie mów tak, bo pomyślą, że Francuzem chcesz być.
Ej, ale masz piękną czapkę.
Dziękuję.
Jesteśmy, zaraz będziemy się organizować, żeby lecieć po akredytację. A później chyba chillerka. Dzisiaj będziemy też robili pierwsze studio, więc może jakieś przebitki wam nakręcimy. Będziemy gadać z Rainerem, fotografem, który od 18 lat jeździ do Cannes i nie ogląda tu filmów, więc myślę, że to będzie bardzo ciekawa perspektywa.
Człowiekiem, który w ogóle zaczął robić zdjęcia, z tego co pamiętam, jeżeli nie przekręcam, po 40, co nie?
Tak, po 40.
To jest mega ciekawa rozmowa.
Więc wpadnie tutaj. Tak, wpadnie tutaj dzisiaj do nas. Rozmowę będziecie mogli obejrzeć na kanale TV Styk, więc zapraszamy was serdecznie.
W kanale Styku. W ogóle...
Stasiu dojechał, słuchajcie. No pięknie tu jest, pięknie tu jest.
Mamy
Jesteśmy już po odbiorze akredytacji. Jest pięknie, dołączyła też do nas nasza nowa współlokatorka Alicja. I będziemy sobie tutaj razem w naszym mieszkaniu wszyscy żyć przez następne 2 tygodnie prawie. Więc jest pięknie, jesteśmy przy porcie w ogóle i idziemy jeść burgira. Filip, jakie imo?
Jeść i będzie. Jestem głodny, ale bardzo się cieszę. Tutaj pokażę moją akredytację.
Może...
Łukasz ma najpiękniejszą czapkę w ogóle na świecie, widzowie.
Łysy. Tak, mam.
Cudowna jest.
Dziękuję.
Siedzimy na burgirku, jest pięknie. Czekamy jeszcze na szejki, chłopcy czekają na jedzenie. Stasiu, ty jakiego szejka dzisiaj?
MMMs. Chcę spróbować eksperymentalnego.
MMM-sa. Dobrze. Ty, Filip, co?
Burgerka i szejka wanile.
Pyszka. A to takim klasyczkiem.
A tu klasyczek, tak. Na konferencję.
Widzowie przynieśli mi jedzenie, ale to nie jest to jedzenie, które ja zamawiałem definitywnie.
Rzym.
Się okazało, że miałem nie tego burgera, co trzeba. Ale już mi zmienili na mojego, więc zaraz będzie konsumpcja. Łukasz już je, chłopacy mu podbierają, słuchajcie, frytki z serem. Widzowie, jesteśmy już po odbiorze akredytacji. Rozłożyliśmy studio. Pewnie jakieś przebiteczki z tego też już mieliście we vlogu, ale wygląda wspaniale. No i czekamy na naszego pierwszego gościa i koło 20 nagrywamy dla was pierwsze studio. Dzisiejszy dzień taki spokojny, Trochę relaksacyjny, regeneracyjny.
Trochę regeneracyjny.
Chillujemy sobie wszyscy i jest pięknie. Nastrajamy się przed jutrem, przed otwarciem. Czekamy na naszego gościa, w międzyczasie oglądamy przygotowania do debaty w TVP. Oglądamy, czekamy na Rainera. Pewnie jak to wychodzi, to studio już wleciało albo zaraz wleci, będziemy was gdzieś tam informować też na socjalach. A wy się tam trzymajcie. Jesteśmy już po pierwszym studiu, jakieś przebitki z niego na pewno mieliście we wcześniejszym fragmencie vloga, a my tymczasem kończymy dzisiejszy dzień. Zaczynamy jeszcze wieczorną chillerkę, ale tego już wam nie pokażemy, także żegnamy się z wami i widzimy się w kolejnych vlogach. Pa!